Podczas ostatniej w tej kadencji sesji Rady Powiatu w Oświęcimiu dwudziestego drugiego kwietnia bieżącego roku rajcy pogratulowali hokeistom Replast Unia Oświęcim zdobycia Mistrzostwa Polski. Starosta Andrzej Skrzypiński przypomniał, że podczas mistrzowskiej fety na oświęcimskim lodowisku w imieniu władz powiatu oświęcimskiego przekazał klubowi Replast Unia Oświęcim czek opiewający na kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych. W imieniu Replast Unia Oświęcim prezes Mariusz Sibik podziękował zarządowi powiatu i radnym za wsparcie klubu, po czym zawiesił na szyi starosty złoty medal Mistrzostw Polski. Rada Powiatu w Oświęcimiu pogratulowała również młodym strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej w Malcu w gminie Kęty zwycięstwa w ogólnopolskim konkursie dla młodzieżowych drużyn pożarniczych Najlepsi z najlepszych. Doceniając osiągnięcie młodych druhów, Zarząd Powiatu w Oświęcimiu przekazał jednostce z Malca czek na kwotę trzech tysięcy złotych. Po zakończeniu ostatniej w tej kadencji sesji powiatowej starosta Andrzej Skrzypiński i przewodniczący Rady Powiatu Kazimierz Choma podziękowali radnym. Powiatowy Przegląd Artystyczny Kreatywni dwa tysiące dwadzieścia cztery wyłonił najzdolniejszą i najbardziej kreatywną młodzież naszego powiatu. siedemnastego kwietnia miała miejsce gala wręczenia nagród. Na scenie Oświęcimskiego Centrum Kultury zobaczyliśmy laureatów tegorocznej edycji konkursu i uczniów nagrodzonych za wybitne osiągnięcia w nauce oraz wolontariuszy.
Powiatowy Przegląd Artystyczny Kreatywni jest bardzo wyjątkowy, dlatego że daje możliwość prezentacji młodzieży naszych szkół. To jest święto młodości. Eksplozja pasji, talentów. Warto łamać pewne stereotypy, pokazując to, co młodzi ludzie robią i lubią robić, bo dzisiejszy koncert pokazał tak wielką różnorodność ich talentów i pasji. To były trzy obszary nagradzane dzisiaj, czyli kultura i sztuka, nauka i wolontariat. Także myślę, że te trzy obszary fantastycznie pokazują, jak mamy wrażliwą młodzież, jak pokazują i wyrażają siebie i swoje pokolenie.
Na ścianie budynku Młodzieżowego Domu Kultury w Oświęcimiu powstał mural pod tytułem We Remember w ramach projektu Stolen Memory Arolsen Archives. Wernisaż miał miejsce w poniedziałek dwudziestego drugiego kwietnia bieżącego roku.
Ja się bardzo cieszę, że to była inicjatywa młodzieży zarówno polskiej, jak i niemieckiej, bo należy podkreślić, że w naszej pięknej osiemsetletniej historii miasta Oświęcim było wiele wydarzeń, ale również i były te wydarzenia sprzed kilkudziesięciu lat. I to jest inna forma upamiętnienia tego, można powiedzieć, heroizmu i wielkiej odwagi ludzi, którzy nieśli pomoc więźniom nazistowskiego obozu.